Witam was już w trzecim odcinku przygód z Minecraft.
A właściwie to jest seria...
Yy, jak to było?
Właśnie, jak to leciało?
Yy, zapomniałem sobie.
Czekaj, to leciało jakoś tak, że...
Chyba...
Bez mózgi? Nie.
Nie. Głupi, głupszy i głupi?
Nie.
Tak, tak, głupszy i głupi.
Głupi i głupszy? Ale to nie twoja seria, to inni mieli głupi i głupszy.
A.
Miałeś coś innego, ty miałeś... Aha, coś o palancie. Bez mózgi palant, o.
Nie. Nie, coś innego. O kurde, nie, lepiej tam zacznę. Bo się boję, że nie do... Że nie do... Że wiecie.
Nie dolecisz.
No właśnie. My
Szybki jesteś.
i tak musimy do maksimum. Jak nie zaczekamy, to po prostu przerwę, później to zrobię.
Mhm. Ja ci nie pozwolę.
Tu będzie lawa tylko.
Ja ci nie pozwolę czytać, więc ja będę cały czas patrzył.
Dobra. Kurde, już cały czas tak poszedł. Musimy uważać.
Ale to, ale detniesz się, detniesz, detniesz. A nie, bo to takie głębokie.
Jest! Głębokie. Kilk.
Buduj od boku. No, tutaj. Nie, nie, to, nie to. Mm, nie masz teraz jak wejść.
Mam jak wejść, robię sobie. Miała być to oryginalnie lawa, tylko no, pójdę z wami do kopalni w czwartym odcinku.
Nie masz. Mhm. Mhm.
Bo mi się kończy.
Tylko, ale wiesz, w czym jest problem? Wiesz, w czym jest problem?
Hmm.
Że ty nie masz włączonych ciągle potworów.
Bo i ja tylko jak nie buduję. Mówiłem im to, że, że nie włączam potworów, dlatego, że potwory mnie nie zabijały.
Ej, ale teraz nie buduj tutaj, bo, o, tutaj na przykład. Tak, żeby mieć, o, no.
Uh! Umiem skakać.
Królestwo surfa, roboty twoje też gonią, trzeba znaleźć też moc.
Nie śpiewaj.
Jest tutaj! A słuchaj, no mowy coś mi się sobie
To się nazywa los idioty.
No właśnie, to był twój tytuł.
Nie.
Debilny idiota.
Nie, głupi, nie. Yy. Zapominałem sobie nazywać.
No, bo ty nazwałeś tę serię jakoś żalowo.
Czekaj, sądzi mnie noc. Czekaj. O, już nie sądzi. O kurde, o kurde. Ja nie wciskałem spacji, ale fajnie. A mi się kończy żelazo, nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, do widzenia, swoje majtki dopiero.
Eee. Co mnie wystraszyło? Ej, trema książkowa. Tu. Come on.
Dzień dobry.
Dzień dobry, widzę tylko co mi do pierdzenia.
Cicho.
Come on. Hej, gdzieś się nie wciskam. Jakie pera. Nie, yy, w następnym odcinku będzie szybkie tempo i pioseneczka. Mhm. Nie wiem, czy mi starczy. No starczy szkła. Mm. W następnym odcinku... Nie, sam się was spytam. Co mam zbudować? Napiszcie mi osobiście. Bo ja nie lubię odbierać, jak ktoś mi tak normalnie daje. Potem ktoś mi chce to czytać i czyta mi se.
O, to jest spółka z oglądasz ty, co?
Muszę, ja, która, która cały czas zachwyca.
Czemu tak mało mówisz?
Jestem mało mówny.
Piu, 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 o, śnieg pada!
Jestem znany jako gaduła. A jak wciśniecie shift, czekaj, zaraz wam to pokażę. Come on. Nie, ale na serio pytam się was, co zbudować w kolejnym odcinku? Przygotuję materiały.
A ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja wiem.
To co?
Ja wiem. Mam ci powiedzieć?
I ale pro.
Piwnicę po pierwszą ma, nie masz. A każdy fajny ma piwnicę.
Ale mam już piwnicę.
A.
Taką przy domku.
To zrób studnię i przejście w niej.
Nie, bo to jest...
To nie jest stare, to nie jest stare. J J Joker to zrobił, ale on to odgapił. O!
Ale zrobił fajniejsze.
Ale J J Joker się kreskówek naoglądał.
I zrobił teraz fajniejsze. Hmm. O kurde, come on.
Aha, nie starczy ci.
Szkło starczy.
Kurde.
Zawodny
Um, hmm, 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 hmm. Ej, ja się was pytam, czy robić hodowlę kurczaków? Jak znajdę kogoś? Albo świni? Nie wiem.
Ej, zobacz, czy widzisz te jakieś potwory.
Nie, ale pokażę ci to zaraz fajnego.
Hmm.
Czekaj, no hops. Patrz. Gdzie? E, chyba tam będziemy pójdziemy. Tu będzie lawa.
Hmm, wiesz co ci powiem? Wiesz co się dowiedziałem?
Że co?
Że mam już jedną subskrypcję.
Ode mnie, bo mnie prosiłeś.
Nieprawda. Sam mnie zasubskrybowałeś.
Nie. Ja cię...
No i chodzi o to, że...
Nie, bo byś mi nie dał stałej stówy. E, słuchajcie, no.
I muszę zrobić jubileusza. Razem ze Stalkerem.
A ty też musimy zasubskrybować za to.
Nie. Jeśli ty nie będziesz dla mnie miły, to ja cię nie zasubskrybuję.
To ja odwołam moją subskrypcję.
A ja powiem, że ci się... A ja zablokuję tą opcję. Odwoływanie, wiesz?
Ale tu nie muszę ginąć, bo będę musiał szukać mojego domku, wszystkiego. Come on. Kurde, szkło. Czekaj, żeby już było prosto. Kończy się. Nie.
Mossy Stone. Akurat.
Znalazłem.
Podejrzewam cię o cheaterstwo.
Nie podejrzewaj. Y, tamten kanion jak y, znalazłem. W jednej byłem z...
No, nie, no to po to zrobisz tam pułapkę, tak?
Tylko kaktusu chyba nie mam. Ale przechodziłem przez pustynię.
A ja zrobię coś, czego nikt wcześniej nie zrobił. Znaczy zrobił to ktoś, ale... No dobra, no bo tam... Ten, no... Yy... O, Jacek zero trzy dwa jeden miał taki wielki topór, nie drewno, yy, drewno z drewna, <laughs> drewno z drewna, takie wielkie, nie? I yy, to było, i w nim był taki topór drewniany wbity, nie? No taki, taki pomnik, nie? To ja zrobię jeszcze z drewnem, z piaskiem, nie? I z czym tam jeszcze? Z mieczem, jak będę zombie brał. I siepał to. Siepał yy, ziemię.
Dobra.
Mam jakiś tam zapas kabla.
Gnaj bez nas, gnaj, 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 gnaj. Gnaj szybciej, gnaj, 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 gnaj. Może być cały rok.
Come on.
Oni sobie tam idę.
Jeszcze jeden. O, to będę musiał użyć. Trochę zniszczyć i będę musiał.
Aha, aha, aha. Mało.
Chyba zaraz będę musiał przycięcia zrobić do mojej kopalni.
Wiecie, co wam powiem? Że T Z T C S G to jest lamus. To, to jest za tym niech mnie zasubskrybuje. Mnie, mnie, a nie... Yy, jak to się nazywa? Dziecko wojny, o! A nie dziecko wojny.
Muszę się wespnąć jakoś tam, czekaj, wejdę tam.
Właśnie, zrób takie schody.
Ale mogę najpierw sobie wyjść. Co? Tu.
Hmm.
No nie poplam, że tego, człowieku, co ty robisz? Co ty robisz? Na łóżku jesz? Oszalałaś całkiem? Kto to ma prać potem? Popatrz, co robisz! Wynocha mi z tym z tego łóżka! Jesteś okropna!
Ja wydobiję kabla. Jest przerwa.
Mógłbyś mówić głośniej?
Ja wydobyję kabla i pop.
Głośniej.
Wydobyję kabla!
Głośniej.
Nie!
No, no ty nikt nie będzie słyszał.
Y, kabla chcę... Y, no, wydobyję kabla, zaraz się widzi. Witam was już po przerwie. Jak widzicie?
Witam was po bardzo krótkiej, ledwo minuta upłynęła, wiesz?
Przerwie. Oh my god, muszę to... Jest.
Miało być schody szklane.
Raz tak, raz. Come on. Nie stać mnie na y, drabinki. <laughs> Sorry, ale to nie tak słyszał. Chyba na schody mi cały nie starczy. Patrzcie.
I r...
Wiem, co będziemy dzisiaj robić.
Jeść gówno.
Hej, gdzie jest bez nazwy?
<gasps> Prawie zginąłem.
Fajnie by było.
Raz, dwa, trzy, trzy, trzy. No to na koniec tego odcinka. Yy, no to koniec tego odcinka. Yy, w następnym odcinku sami zdecydujcie, co mam budować. Siema.